Dzień dobry, z tej strony Pan Kominek. Chciałem Państwu przedstawić naszą flagową ofertę, a mianowicie kominek z montażem za 8970 zł w całej Polsce. Na całą usługę oraz wkład udzielamy aż 11-letniej gwarancji, która jest najdłuższą gwarancją na rynku. W cenie otrzymują Państwo dosłownie wszystko, czyli wkład, w którym można palić drewnem oczywiście, podest stalowy, izolację z płyty krzemianowapiennej Skamol Warmsen, czyli jest to najdroższa, najlepsza płyta do zabudowy kominków, rury podłączeniowe do komina, łącznie ze specjalną przejściówką do tegoż komina, kratki wentylacyjne, czyli jednym słowem otrzymują Państwo cały komplet. Natomiast jeżeli zużyjemy więcej materiału, niż sobie zakładaliśmy, to jest to już koszt po naszej stronie, więc Państwa to nie interesuje. Na całą usługę dajemy fakturę, która jest potwierdzeniem tej 11-letniej gwarancji, a po finalnym montażu rozpalamy w tym kominku i udzielamy instruktażu palenia i użytkowania kominka, tak aby Państwo mogli cieszyć się tym kominkiem przez kilkadziesiąt lat.